Dwa żubry i spokój. Na dwadzieścia lat w promocji żubra.
Tak wiele zmienia się od toru Formuły jeden do normalnej drogi. Ale jedna rzecz pozostaje niezmienna. Precyzyjna technologia olejów Elf używana przez zwycięzców klasyfikacji kierowców i konstruktorów Formuły jeden oraz kierowców na całym świecie. Elf.
A może posiłek powinien być czymś więcej niż tylko paliwem? I czy nie fajniej jest jeść z tymi, którzy są dla ciebie naprawdę ważni? I czy nie lepiej jest być blisko z kimś, zamiast być blisko kogoś? Czy w życiu nie chodzi o to, by być razem z tymi, którzy czują tak jak ty? Przysiądź się i witaj po radosnej stronie życia.
Adidas stworzył dezodorant o najwyższym stopniu kontroli potu Action trzy, który wchłania pot dziesięć razy skuteczniej niż frotka. Pierwszy antyperspirant Adidas o tak zaawansowanej technologii. Wchłania pot, zapewniając maksymalną ochronę. Adidas Action trzy, antyperspirant, który wchłania pot. Teraz odkryj nową linię Control. A na wzmożoną aktywność w wyjątkowej promocji Adidas. Codziennie do zdobycia mnóstwo pieniędzy. Aktywuj swoje dwanaście tysięcy złotych.
Uratuj swoją komórkę. Wyślij pusty S M S na numer siedemdziesiąt jeden czterdzieści pięć i pobierz super katalog Wapster. Super tapety, najnowsze gry Java, przebojowe teledyski oraz najpopularniejsze dzwonki i M M S-y. Wyślij pusty S M S na numer siedemdziesiąt jeden czterdzieści pięć. Pobierz super katalog Wapster, a jedną tapetę dostaniesz gratis.
Jaki jest twój związek? Spokojny i harmonijny? A może pełen napięć? Sprawdź, czy do siebie pasujecie. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia cztery. Wpisz swoje imię, postaw kropkę i wpisz imię ukochanej osoby. Dowiedz się, jaką tworzycie parę.
Dowiedz się, jak się kochasz. Pociągają cię erotyczne eksperymenty, chcesz poznać najwrażliwsze części swojego ciała? Zamów horoskop erotyczny. Wyślij S M S ze swoim znakiem zodiaku pod numer siedemdziesiąt pięć dwadzieścia sześć i sprawdź, jakim jesteś kochankiem.
Bullet Energy Drink daje kopa.
Dlaczego Ważka wrócił?
Nie wiem.
Szuka zabójcy policjanta.
Chcesz klamkę, to mam.
A jeżeli on naprawdę zabijał ludzi?
Ręce na kierownicy.
Ty żyjesz?
Za ile ci kupili?
Rozumiesz, że ja tego faceta pokochałam, że zmienił moje życie?
Chce zmusić Martę do wyjazdu z Polski.
I mnie też zabijesz?
Próbuje ją zastraszyć. Twarzą w twarz. We wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.